Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, nazywam się Konrad Mielnik i przypadł mi zaszczyt poprowadzenia dzisiejszej uroczystości, uroczystości, która upamiętni jedną z najważniejszych postaci w historii Polski najnowszych lat. Bardzo proszę o zabranie głosu współgospodarza dzisiejszej uroczystości, pana prezydenta Pawła Adamowicza.
Słuchajcie, słuchajcie, tam z tyłu nic nie widzą na ławce. Jeszcze tam wróg.
Drogie gdańszczanki, drodzy gdańszczanie, pozwólcie, że w imieniu waszym, swoim powitam szczególnych gości.
Jeszcze proszę tam, bo ci nic nie widzą z tyłu. Nie, niech stoją, tylko bardzo bym prosił.
Witam serdecznie ministra w kancelarii pana prezydenta Andrzeja Dudy, pana ministra Macieja Łopińskiego.
Proszę bardzo, nic nie widzą.
Szczególnie serdecznie witam syna, wnuczkę i wnuka Anny Walentynowicz, panią Katarzynę, pana Janusza i pana Piotra. Jest wśród nas ekscelencja ksiądz arcybiskup metropolita gdański, ksiądz arcybiskup Leszek Sławoj Głódź. Witam serdecznie. Jest z nami również ksiądz biskup sufragan, ksiądz biskup Szlachetka.
Jeszcze tam jeszcze macie miejsce, panie.
Witam serdecznie.
Proszę do rogu. Nic nie widzą. Już lepiej? Okej.
Witam serdecznie członków N S Z Z Solidarność. Witam serdecznie byłych więźniów politycznych, byłych internowanych. Witam jednym słowem wielką rodzinę Solidarności, a wśród nich przewodniczącego zarządu regionu pana Dośle. Witam radnych miasta Gdańska, posłów. Witam wszystkich Państwa serdecznie na naszej uroczystości.
Proszę tam. Proszę przejść na drugą stronę.
Anna Walentynowicz, Suwnicowa, która zmieniła historię świata. Jej życie jest wielką metaforą polskich losów. Urodziła się na dawnych kresach Rzeczpospolitej, stąd, skąd trafiła do Gdańska. Była przodownicą pracy w Stoczni Gdańskiej, członkiem Związku Młodzieży Polskiej i Ligi Kobiet. Ale wrażliwość na niesprawiedliwość i ludzką krzywdę skierowały ją na drogę sprzeciwu wobec komunistycznych władz. Była współzałożycielką Wolnych Związków Zawodowych. Za tę działalność tuż przed przejściem na emeryturę została wyrzucona z pracy w Stoczni Gdańskiej. To w imię jej przywrócenia do pracy Anny Walentynowicz trzydzieści pięć lat temu, czternastego sierpnia, wybuchł strajk, który zmienił oblicze współczesnego świata.
Poniosła tragiczną śmierć w katastrofie smoleńskiej. Dla nas, dla gdańszczan, na zawsze pozostanie symbolem naszego miasta, naszych czasów, dowodem na skomplikowanie naszych polskich losów. Gdańsk ją, jak pozostałych sygnatariuszy porozumień sierpniowych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, nagrodziliśmy tytułem honorowego obywatela miasta Gdańska. Pani Aniu, dziś wraca Pani w miejsce, w którym Pani mieszkała. Dziękujemy Pani za to, co zrobiła Pani dla nas wszystkich. Dziękujemy za to, co zrobiła Pani dla Polski. Szanowne Panie, Panowie, chciałbym na zakończenie bardzo serdecznie podziękować osobom, środowiskom, które sprawiły, że ten pomnik mógł powstać. Chciałbym wymienić osobę, która nie chciała zostać wymieniona. Czynię to niejako wbrew jej woli, ale wydaje mi się, że to jest bardzo istotne. Fundatorem samego pomnika jest pan Roman Rojek, gdańszczanin, człowiek opozycji przedsierpniowej, który za własne pieniądze sfinansował ten pomnik. Otoczenie Gdańsk sfinansował. Dziękujemy panie Romanie za dar serca. Ale inicjatorem jest Stowarzyszenie Godność, które skupia byłych członków N S Z Z Solidarność, byłych więźniów, byłych internowanych, na czele z byłym portowcem, wieloletnim portowcem Czesławem Nowakiem. To Czesław Nowak wyszedł z inicjatywą. Dziękujemy panie Czesławie. Chciałbym podziękować również Radzie Dzielnicy Wrzeszcz za otwartość wobec tej inicjatywy i za ekspresowe, szybkie załatwienie z waszej strony opinii. I dziękuję również Radzie Miasta Gdańska, tu obecnym radnym, za to, że również w niezwykle ekspresowym tempie Rada Miasta rozpatrzyła i podjęła uchwałę ułatwiającą usytuowanie pomnika Anny Walentynowicz tu, w tym miejscu przy Grunwaldzkiej we Wrzeszczu. I na koniec dziękuję moim współpracownikom z Urzędu Miasta i Dyrekcji Rozbudowy Miasta za przygotowanie otoczenia dla tego pomnika. I na koniec apel do wszystkich mieszkańców, zwłaszcza okolicznych budynków, abyście przyjęli panią Anię jak swoją sąsiadkę. Ona była waszą sąsiadką, na nowo tutaj wraca w postaci pomnika, a więc opiekujcie się tym pomnikiem, otoczeniem, niech nie czuje się tutaj samotna. Przyjmijcie ją serdecznie, tak jak ją przyjmowaliście za życiem. Dziękuję.
Prezydent miasta Gdańska, pan Paweł Adamowicz. Proszę teraz o zabranie głosu prezesa Stowarzyszenia Godność, pana Czesława Nowaka.